<laughs> Jesteśmy. Dobrze, zagrajmy jeszcze coś, bo już mam tyle pytań do was, Boże, no ale zagrajmy. Maria?
Jestem ciekawa, czy to jest to, co ja myślę, że jest. Kombi.
No to poproszę kombi. No dawaj, to o tobie jest, no Maria, naciskaj. To twoja piosenka, lecisz, fru, tak. Zaskoczenie, proszę państwa, bo to kombi hasło, ale powiesz tytuł?
5, 10, 15.
Tak, bo kombi zrobiło, wymyśliło tę muzykę do 5, 10, 15.
Naprawdę?
Tak.
Ale wiecie, że
Ale ja nie wiedziałam.
No właśnie.
ja sobie wtedy oczywiście w ogóle z tego nie zdawałam sprawy, że to było kombi.
Ale nikt sobie nie zdawał. Kaja do dzisiaj nie wiedziała, że to kombi.
Nikt sobie nie...
A człowiek się uczy całe życie, jak widać. Chciałbym, proszę państwa, teraz wam powiedzieć o niezwykłym wydarzeniu, ponieważ grupa Kombi zagra temat z programu telewizyjnego 5, 10, 15. Dziękujemy bardzo. Najbardziej w imieniu Marii dziękujemy.